Hmm. Co on robi? Chyba idzie po kostkę. A nie, jednak nie. O. Hej. Dużo widzę. Jo. Kto rozdawał?
What a waste of good suffering.
No. Co jest? No. Najpierw mi się D B D w ogóle wyłączyło, a teraz w ogóle to tylko D B D tak laguje, nie? Nawet się nie mogę wiglować. Nic nie mogę zrobić. Co to za lag? Nie wiem, ale wy też macie takiego laga, czy to tylko ja? Co się stało? Co się dzieje? D B D dead. O! Wy, ty, wy? Czy to jest cheater po prostu? Czy nie rozumiem, o co chodzi? Gra popsuta, nic nowego. No nie wiem, to może być też cheater, bo to jest dosyć ogólnie powszechne ostatnimi czasy w D B D. Bo to kinda sus jest, no. Co ty... No nie wiem, a co się dzieje? A to tak nie wygląda? Aha, okej. <laughs> Nie mogę! Co się dzieje? Eee. <laughs> O ja pierdzielę. Nie wiem, nie powiem, nigdy mi się nic takiego nie przytrafiło, nie? Hej. No cóż. To trzeba tak grać, I guess. Mm. Grupowy quit. Nie. Mm. Ja steruję. Co z tą grą jest nie tak? Nie wiem. Nie wiem, co jest nie tak. Wszedłem na streama i ta gra nie zauważyła i tak reaguje. <laughs> Just kill me. I'm a abomination. Normalnie zostawił mnie, no zostaw Patryka. Co to za bugi? Nie wiem. Nie wiem. Szkoda, że jeszcze jak tak lewituję przy okazji, to nie mogę tak przed, ponad przedmiotami przechodzić, to nie? Ona wygląda jak ja w nocy, znaczy rano. O, mogę się wiglować, ej. Co się stanie, jak się wywigluje? Może się jak się wywigluje, to ogólnie ten... Nie wiem, co się dzieje, nie? Dobra gra, ok, ok. U mnie... U ciebie normalnie biegam? No widzisz, co się dzieje u mnie. Nie wiem, spróbuję się wywiglować, może się coś zmieni. Ups. A. Nope, jednak się nic nie zmieni. Mm. Ok, może teraz się naprawi? Nie, dalej nie. Włącz i wyłącz. Ja już dzisiaj włączałam przed chwilą dosłownie i wyłączałam D B D. Hej Kaluna, <laughs> co tam, jak tam? Jak tam dzionek mi, jak tam samopoczucie? Oj, teraz się kręci w kółko. Ja, ja po prostu sobie poczekam, aż się skończy ta gra. Ucz się od Ciri cheatować. Kwaczuś, ogólnie mamy full team, także... O! Biegam normalnie! Boże, no. Nie. A, bo wy oboje leżycie.